Advertisement for something, reklama czegoś. Słowo advertisement to wymowa amerykańska, natomiast w wersji brytyjskiej to słowo brzmi advertisement. Krótsze formy tego wyrazu to advert oraz ad. Have you seen this unusual advertisement for an airline? Widziałeś tę nietypową reklamę linii lotniczej? Do you think children should watch adverts for toys? Czy sądzisz, że dzieci powinny oglądać reklamy zabawek? My mate has become a walking advertisement for products nobody wants. Mój kolega został chodzącą reklamą produktów, których nikt nie chce. All the magazines we buy are full of adverts for things we can't afford. Wszystkie czasopisma, które kupujemy, są pełne reklam rzeczy, na które nie możemy sobie pozwolić. Przetłumacz zdanie. Czy zgadzasz się, że większość reklam leków jest właściwie taka sama? Do you agree that most adverts for drugs are actually the same? Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Ci za czas wspólnej nauki. Do usłyszenia. Cześć.